Hej, um, dzisiaj, dzisiaj um, będę ten, be, ben, pokażę wam, no, dzisiaj pokażę wam, um, jak wyglądać jak V I P, um, i ten, i pozdrawiam Lauris jeden dwa jeden trzy, ok. Um, ok, to dzisiaj wam pokażę, jak wyglądać jak V I P. Musicie mieć dużo kasy um, i na przykład możecie mieć, i musicie mieć parę diamond. No chyba, że nie będę wybierać rzeczy za diamond, ale raczej tak, bo ja jak coś um, wybieram, to ja zawsze z diamonds, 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 nie? Okej, okay, um, ten poprzedni filmik był trochę głupi, przepraszam bardzo za niego. Nagrywasz? Tak, nagrywam. Tak. Czekajcie, jeszcze sobie napiszę, kto powie hej YouTube. To fajnie. Hech. Okej, to pokażę wam. To tak, ym, najpierw jesteśmy w dodatkach. E, I w dodatkach szukamy takie okularki. One nie są zbyt drogie. I tak, i będziemy wyglądać V I P, ale to nie będą rzeczy V I P, tylko będziemy wyglądać jak V I P. Okej, to, to, to jest trochę skomplikowane, ale okej. Mhm. Mm. O, tam są okularki. Ja, ja jakbym nie zobaczyła ich, to by ten. Hej YouTube, zapraszam na mój new teledysk. Okej. Pozdrawiam Amelka osiem sześć sześć. Pozdrawiam, napisz mi. Pozdrawiam. Okej. Co on napisała? Hej YouTube, zapraszam na mój new teledysk kanał Wika Mysypy. Ja sobie w ogóle zmienię przesyłanie YouTube, okej. Czekajcie, ja się cofnę. Jak głupie, jakie, ja mam głupie imię, czekajcie. Sweet Cookie mam. Po, e, powinno być Genia, GENIOWSKA, ale trudno. Płeć kobieta, płeć urodziny i inne. Okej, weźmy sobie Kamila, Kamila, Mysypy.
Ok. Jak tak przez parę, e, przez parę dni będę leżeć, to później nie będzie genia. E, mi się nie podoba tak. Okej, to zmieniamy te, em, ten kolor na biały i na ten niebieski, o tutaj, okej. I tak. Em, później chyba już nic z dodatków nie, em, nie ma. Ale nie, nie, jednak jest. To tak, najpierw ten tatuaż. Te tatuaże, okej. Wszystko na, bia na biało-niebieskie będzie. Okej, biało-niebieskie, biało-niebieskie. I to też będzie biało-niebieskie. Tylko ja zmienię kolor. To ma być niebieski. To ma być biały. Niebieski. Biały. Niebieski. Albo w ogóle weźmy biały, niebieski, biały, niebieski i biały, bo to wtedy głupio wygląda. Okej, i tak powinniśmy wyglądać na razie. Okej, później bierzemy ten tatuaż. Zmieniamy go na biały, niebieski i tu białe. Okej, możecie go kupić, ale ja tych rzeczy nie będę kupywać, przepraszam was. Mhm. Okej, teraz pójdźmy na przykład do fryzur. Fryzura będzie piękna. Tamta fryzura jest moja ulubiona. Ja, ja zawsze tą fryzurę kupuję. O, tu jest, okej. I zmieniamy ją nie, na niebieski, o ten tutaj. I tak, teraz przechodzimy do um, topy oraz bluzki. To będzie też fajne. Ta bluzka też ją często używam i często kupuję. <laughs> I ten niebieski. Ok, i teraz buty. Buty będą na pierwszej stronie. O, to są te. Skarpetki muszą być białe oczywiście, nie? Um, I tu będzie niebieska.
Ok? I widzicie, um, i tak wyglądamy trochę jak V I P, ale nim nie jesteśmy i to kosztuje. Masz podobny głos co ja na filmie. Ile masz lat? Uch, dziewięć mam. Dziewięć lat, a mam głupi głos. Ja w ogóle nienawidzę swojego głosu. Ja, ja mam dziewięć lat, a, a, a w ogóle ten. A w ogóle ludzie myślą, że um, ten, że ja jestem dzieciakiem. Widzę. O, fajnie. Znasz Ola? Nie, nie znam. Wow. Wow. <laughs> Ja, um, okej. To tak, um, to kosztuje dwa tysiące i sześćset kasy i też kosztuje siedem kryształów. To jak chcecie tak wyglądać jak V I P, to proszę. Możecie też bez gwiazdek. I bez gwiazdek tak wygląda, a to kosztuje wtedy cztery. To ja się rozbieram. Też wchodzi na moje konto. Hej YouTube, pozdrawiam Sa Sashia jeden dwa trzy, okej. A wiesz, że zrobiłam konto na tablecie i muszę potwierdzać e-mail. Ja wiem co to, bo ona zrobiła to e-mail. I teraz zablokuję, ym, zablokują jej konto, no bo mówię e-mail. Aha, okej, to, drugie, to drugie... Malia, no dobra, dobra, ja, nie musisz mi tam mówić. Okej, to teraz będzie trochę inny. Um, jakie woski by tu użyć? Um, będziemy też wyglądać jak V I P, a chociaż nie, nie będziemy. O, ja kiedyś widziałam takie piękne włoski i one wyglądają prawie jak V I P-owe. Ja mówię, nie, no kurde, jak, jak nie byłam jeszcze w V I P. Nie, no ja, ja chcę takie włoski, nie. One takie piękne, a one nie są V I P. Ja, ja się zdziwiłam. A, i hej YouTube. E, pozdrawiam Pomel trzy sześć trzy. Okej. Um, okej. Dalej patrzymy i dalej. O! To, to były te włoski. Te włoski normalnie są piękne, ale ja ich jednak nie chcę. To tak, te wyglądają... Ja, ja się też kiedyś myślałam, a te są V I P-owe, ale nie, nie, nie są. Ja się bardzo, bardzo zdziwiłam. Okej. To jest takie fajne w sumie. Weźmy to na brązowy.
Brązowy. Taki brązowy może być. I weźmy jakąś koszuleczkę. Nie, na tej rzeczy już nie chcę. Okej, może taką koszulkę. O, to ładnie wygląda. To mówię, nie aż, nie aż takie złe. O, na przykład tak byśmy mogli wyglądać. Ja sobie to kupię. No już prawie wyglądam jak V I P, nie? Um, może te rajstopy? Nie, te rajstopy głupio wyglądają. O, może te by pasowały. O, i proszę, mamy już do pary, nie? Kurde. Jakbym biały wzięła. To by nie pasiło. To weźmy jednak inne porteczki, bo te trochę nie pasiły. A nie, bo paszą, nie? I później mówię, a weźmy inne porteczki, no bo tamte nie pasowały. Trochę głupio jak gadam. O, Galaxy. Galaxy są moje ulubione. Okej, to zmienimy je na czarno-białe. Ej, czemu ja mam tą gacę? Okej, czarny i to też na czarny. Okej, i, i, i już prawie wyglądamy jak V I P. Ja sobie w ogóle to kupię. Ja sobie to kupię. I jakieś piękne buty. Nie za małe, nie za duże, nie za krótkie. Jakieś sandałki, może jakieś, jakieś konwersy weźmy. Albo takie, wiecie, stylish. Mhm. Jak mnie nie słychać, to sorki. Okej, ja próbuję znaleźć takie fajne butki, które by pasowały na przykład. Jak wyglądać tu jak V I P? To jest ciężka sprawa, jak wyglądać jak V I P. Bo V I P to jest trochę ciężka rzecz. O! Proszę, już mamy buty, które by pasowały. O! Pięknie. Te Galaxy kosztują trzy diamond. To przepraszam, jak nie masz diamond. Okej. Wszystko na czarne dajemy. Weźmy takie. Nie, kurde. To wygląda nacisnąłem tak. Okej, co ja tam mam? Nie, Shiny Steps, nie. Nie chcę Shiny Stepsów. Okej. No kurde, czemu ja nie mogę żadnych butów znaleźć? O! Proszę, znalazłam.
Znalazłam buty, które nie paszą. Mnie to kurde wkurzyło strasznie. O, te na pewno będą pasować. Te buty paszą do wszystkiego. Te buty paszą do wszystkiego. A jak do tego nie paszą, to kurde się wkurzę. Paszą. Zobaczcie. I tak wyglądacie, wyglądacie jak V I P. Proszę. O, przecież my dodatków nie mamy. Nawet dodatków nie mamy, a wyglądamy jak V I P. Okej. Możemy jakiś dodatek dodać, ale na razie nie. Okej. Okay. Um, to chyba um, to były te dwa sposoby na zostanie V I P. O, jak idziecie do kliniki piękna, to ja chciałam wam pokazać taki trik, nie? Jesteśmy w klinice piękna i nam się podobają jakieś oczy, na przykład te. Kurde, ja sobie kupiłam te oczy. Przynajmniej sobie kupię inne. Ale jak ja fuj wyglądam, ja fufu wyglądam. Ja po prostu się strasznie wkurzyłam. O, wiem co ja zrobię. Wezmę sobie, kupię te unikatowe oczy. I proszę, mamy unikatowe oczy, mamy unikatowe oczy. O, i jeszcze za czterdzieści kasy sobie kupię nowe usta, bo te usta wyglądają głupio. Na czarne, wiesz. Okej. Wezmę jakieś jednak inne oczy. Mam urodziny, dasz prezent, a niech spada. Sorki, ale karmel czy guma balonowa to było? O, to są oczy Pixie Star i one mi się strasznie podobają. To kupię za sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Proszę, jakie ładnie wyglądam, widzicie? Teraz wszystko prawie będzie mi pasować ym, do ciuchów. Okej, dziękuję za oglądanie ym, i pozdrawiam wszystkich nawzajem jak wy mnie. Jej! Pa, pa!